Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chcę Was zaprosić na przedświątecznego vloga, w którym będzie trochę sprzątania, ogarniania, trochę dekorowania. Pokażę Wam dzisiaj przepis na bezglutenowy zakwas na żurek oraz przepis na pyszne ciasto, które zazwyczaj jest w każde święta, przynajmniej u nas w domu, a mianowicie chodzi o miodownik. Mam straszną ochotę i chcę zjeść w te święta wielkanocne miodownika, więc też Was serdecznie zapraszam.
Ok, a więc tak, kuchnię ogarnęłam, więc mogę przystąpić do przygotowania miodownika. Najpierw zaczniemy od przygotowania sobie <clears throat> ciasta w takich dwóch blaszkach. Najlepiej, bo potrzebujemy cztery blaty i będziemy sobie mm, piec y, po dwa ciasta, których w sumie potrzebujemy cztery. Tutaj formę mam gdzieś trzydzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć i pół dokładnie na dwadzieścia trzy i pół. Także yy, no, będzie całkiem taki spory. Zagniecione ciasto podzieliłam na cztery równe części i piekłam po dwie w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni przez około dwanaście piętnaście minut do zrumienienia ciasta.
Masę podgrzewałam na y, wolnym ogniu, znaczy podgrzewałam, gotowałam do zgęstnienia kaszy manny. Później taką gęstą kaszę mannę y, wystudziłam. Pierwsze blaty już upieczone. Tu Bartek wyrzucił mi mój, moją waromę, tak? Waromę od Thermomixa. A tu jest mój wierny towarzysz, który zawsze na posterunku w kuchni, najbliżej gazu. dwieście pięćdziesiąt gram masła utarłam na białą masę, którą potem przełożyłam do miksera i powolutku dodawałam wystudzoną, ugotowaną kaszę mannę. Ucierałam tak długo, aż uzyskałam odpowiednią y, konsystencję. I tak przygotowaną masę po spróbowaniu, y, ona była troszeczkę dla mnie taka za mdła, więc y, nalałam odrobinę soku z cytryny. Tak przygotowaną masę rozkładamy równomiernie na blatach. Ostatni blat ułożyłam do góry nogami, aby powierzchnia ciasta była idealnie równiutka.
Tym razem przygotowując polewę, yy, miałam tak pięćdziesiąt gram yy, jasnej czekolady i tabliczkę czekolady gorzkiej. Tutaj akurat kupiłam z drobinkami yy, ziarna kakaowca. To były karmelizowane ziarenka, ale to absolutnie w ogóle nie ma wpływu na smak ciasta, na smak polewy. I wyjątkowo też użyłam y, oleju kokosowego zamiast masła. Ale to już jak Wam pasuje, może być zamiennie. No i też nie miałam orzechów e, włoskich, więc użyłam pekan, które drobno posiekałam. I takie ciasto najlepsze jest po trzech, czterech dniach, kiedy blaty odpowiednio namokną. A tutaj bonus, śledziki, które wymyśliłam sobie na ostatnią chwilę. Miały być tradycyjnie w śmietanie, no ale w tamtym roku, czy na święta, moja teściowa zrobiła takie z pietruszką, więc to jest moja wariacja. Ja tutaj użyłam akurat oliwy z oliwek, bo nie miałam oleju. Zobaczymy, jaki ten smak będzie, bo oliwa jest, znaczy jest, potrafi być dominująca, więc bezpieczniej proponuję użyć oleju do zalania śledzi. No i oczywiście gwiazda odcinka, zakwas bezglutenowy na żurek. Ten zakwas robi się bardzo szybko, także po trzech, czterech dniach on już jest gotowy do spożycia. Jedliśmy dzisiaj żurek robiony na takim zakwasie. Jest delikatny, także ugotowałam warzywny wywar, do którego dodałam ziele angielskie, liść laurowy, majeranek i ząbek czosnku. No i później dodałam też soku z cytryny, żeby go zakwasić, ale powiem Wam, że jest delikatny, ale jest naprawdę żurkowy. Tutaj jeszcze do tego zakwasu mm, powinniśmy dodać y, ząbek czosnku zgnieciony, y, z tym, że ja czosnku po prostu nie miałam i zrobiłam taki bez czosnku, ale ten też daje radę. No, w każdym razie ten zakwas bardzo szybko się robi, także dzisiaj robię y, drugi jeszcze raz, żeby mój syn miał gotowy żurek na W niedzielę wielkanocną. Także gorąco polecam, bo jest naprawdę yy, pyszny.
Pas de soleil, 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 pas de soleil. Pas de soleil, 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 pas de soleil.